Wizja Zero to zero wypadkowości w gospodarstwie rolnym, w rolnictwie, czyli dążymy do zero wypadków, czyli bezpieczne gospodarstwo, bezpieczny dom, bezpieczna praca. Moja Wizja Zero wpisuje się w kampanię prewencyjną międzynarodowej organizacji ISSA.
So, ladies and gentlemen, an excellent day to all of you and a warm welcome from Geneva to all of you who have gathered here for the sixth National Youth Competition, whose name is My Vision Zero, Prescription for Health on the Farm. My name is Marcelo Caetano, and I am the Secretary General of the International Social Security Association.
W tym roku udało mi się zająć podium, a dokładniej trzecie miejsce na gali Moja Wizja Zero w Warszawie. Jest mi bardzo miło, że mogę tutaj zagościć. Film nagrałem głównie z pasji, ponieważ od dziecka zajmuję się filmowaniem i tworzę takie filmy.
Więc stwierdziłem, że nagranie takiego filmu, który mógłby jednak zwrócić uwagę na bezpieczeństwo w rolnictwie, byłby też bardzo fajnym i ważnym elementem. Film jest nagrany w moim gospodarstwie. W sumie ja tam jestem głównym bohaterem, bo nagrywałem ten film samemu. Ustawiałem sobie kamery, no i sam tam nagrałem. Moja rodzina pomagała mi napisać taki scenariusz do tego filmu i na co zwracać uwagę, te główne elementy. No i tak właśnie z pomocą rodziny powstał ten film.
Film opowiada o bezpieczeństwie w naszych gospodarstwach rolnych. W bardzo prosty sposób spotu reklamowego przedstawia najprostsze zasady i reguły, które możemy stosować na co dzień, aby poprawić jakość naszego życia, bezpieczeństwa i zdrowia w naszych gospodarstwach. Film realizowałem w swoim gospodarstwie, jak i w kilku gospodarstwach w mojej okolicy, które są bardzo dobrze wyposażone. Wizja przedstawia właśnie, jak właśnie wyposażyć takie gospodarstwa w dosyć prosty i tani sposób, aby zachować jak najlepsze zasady bezpieczeństwa.
Mój film jest głównie o tym bezpieczeństwie i zdrowiu, jakie jest potrzebne w gospodarstwie rolnym, ale także o tym, żeby przekazywać te zasady młodym pokoleniom, bo jak to mówi przysłowie, czego ja się nie nauczy, tego Jan nie będzie umiał. W moim filmie występują moi rodzice, jak i moi znajomi. Film został nakręcony w naszym gospodarstwie.
Każda inicjatywa, która służy bezpieczeństwu i higienie pracy w gospodarstwie rolnym, poprawie dobrostanu w środowisku rolniczym, ale też ergonomii, warunkom pracy, jest inicjatywą pozytywną. A konkurs Moja Wizja Zero, czyli recepta na zdrowie w gospodarstwie rolnym, jest tym cenniejsza, że jest adresowana do młodzieży. Wizja zero, zero wypadków, zero wypadków śmiertelnych, jak najmniejsze zagrożenie dla osób pracujących w gospodarstwie, do której dążymy, jest do osiągnięcia. Jest to bardzo trudne, ale jestem dumny, że wśród uczennic i uczniów, którzy dziś startowali w konkursie, również ze szkół podległych ministrowi rolnictwa i rozwoju wsi, możemy kształtować takie przyszłe kadry naszego rolnictwa, świadome zagrożeń i świadome tego, jak ważną rolę pełni edukacja, również ta w zakresie bezpieczeństwa. Gratulacje dla zwycięzców, podziękowania dla organizatorów. Szóstą edycję konkursu Moja Wizja Zero, recepta na zdrowie w gospodarstwie rolnym możemy dzisiaj ogłosić z wielkim sukcesem, bo naprawdę zachęcam Państwa do obserwowania, do obejrzenia tych filmików. Jest to z pewnością świetna forma prewencji w wykonaniu młodego pokolenia.